You're in.
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Good to go.
Entry team, this is T O C. We just lost the hostage. Pick up the pace. Mission failed. Federal units on shooters is currently on the ground.
Tak jak widzieliście na poprzednim urywku, no nie poszło za dobrze.
Move in and secure the area quickly.
Wchodzimy teraz, może się uda znaleźć te bomby. Wcześniej nic niestety o nich nie słyszałem i nie widziałem ich.
Entry team to T O C. Civilian in critical condition.
T O C here.
Hands up now!
Medical assistance is standing by.
Drop to your knees! Put your fucking hands up!
Dobra, dobra, kładź, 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 idziemy, idziemy.
Secure. Talk.
Cholera, w ogóle się nie spodziewałem go tutaj.
Lead, this is T O C. Excellent work.
Secure it.
Don't stop now.
Chcę to zrobić jak najszybciej, bo z tymi bombami no nie mam pojęcia, gdzie one mogą być. Eee, gleba.
Move!
Co to, to, to? Nie. Nie, raczej nie. Jak pójdziemy tam dalej prosto, gdzie wyjdziemy?
Trailers incoming. Proceed with caution.
Jakiś korytarz. Dobra. A tu już byliśmy, to niepotrzebnie wchodzę drugi raz. Idziemy sobie dalej tutaj. Wyjdziemy na tą... E, na te kino jakby, no. Tutaj jest chłop.
Police, drop the weapon! Drop the weapon now!
I'll zip it up.
Stay quiet.
Got it bagged. Evidence good to go.
Dobra, udało się.
Element to T O C. Secured.
T O C reporting. Trailers incoming.
Okej.
Police, get your hands L S P D, don't put your hands up! Let me see those hands!
No dawaj, dawaj.
Do it now! Get down on your knees, hands up!
I got it.
Fall in.
Don't worry. On you. We're with the L S P D.
Tam też nie widzę żadnej bomby.
Element to T O C. Lead to T O C. Civilian secure. Civilian is good to go.
T O C to element.
Compliant.
Continue with objectives.
Watch your six. Entry team to T O C. Good to go.
T O C to lead. Trailers en route.
Szybko, szybko sprawdzimy jeszcze tutaj. To jest ten wejście, ale ja tak sobie potwieram, żeby wiedzieć.
Gdzie jest? Gdzie wali? Gdzieś tam. Tutaj też nie ma tych bomb. Dobra, wychodzimy.
We've just lost a hostage.
Tam.
Element, this is T O C. Coroner standing by.
Tam, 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 tam. Dobra. Ale zjebałem. Nie podoba mi się ten... Nie podoba mi się ten karabin, co z niego strzelam.
Element, this is T O C. You are clear to proceed.
Mhm.
Down on your... Provide support on me. Don't move! Hands up, do it now! Put your hands up!
Hands up, don't move!
Hands up above your head!
Kładź się, kurwa, kładź się.
Moving into handcuffs.
Police, hands up!
I got you. Don't worry.
Secure him.
I'll get him ready.
O Boże, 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 dobra. W którym miejscu oni mogą być jeszcze z tymi bombami?
T O C.
Gdzie oni mogli je rzucić?
Trailers en route.
Kibel.
T O C to Element.
Czysto.
Proceed with mission.
Get down, I want to see hands!
Tu też czysto.
Hands up, drop to your knees!
Kibel. Czysto.
T O C reporting. Continue mission.
Ja nie wiem, albo ja ślepy jakiś jestem. Tu nie ma tu.
We're not here for you. Entry team to TOC. Civilian cuffed and prepped for evac.
Entry team.
W którym miejscu oni mogą mieć te paki?
Send them our way.
Te paki, te paki.
Police, get down!
Na lewo? Gorzej, że oni gadają i... Nie, no tu nie ma. Tu też nie ma. Sala komputerowa. Jest bomba. Rozbrajamy.
This is T O C.
No i co, centrala przestała gadać, tak? No i spoko. Mhm. Ale to jakby było... Właśnie. To też jest tak, że ja bym ją słyszał, jakby ona gdzieś tutaj tykała.
Tu nic nie słychać. Tam jeszcze nie byliśmy? Bardzo możliwe.
Hands on your head! Police, get down!
Hold on! Listen! I, I, I don't want to get shot.
Moving into handcuff.
Jest. Gdzie jest? Słyszę ją. Tu, tu, tu. Tu. Zejdź.
Clock is ticking, entry team. Find that bomb.
L S P D, don't move!
This is
Okej, rozbrajamy. Czy to się uda?
Keep it up. Lead, this is T O C. Nice work, entry team. That's all of them.
There's more than one.
Down on the ground!
Get down!
Jeszcze tego tutaj nie z...
Get down!
It's not me!
Hands up!
Wait!
Do it now! Get down on your knees!
Okay, okay, okay.
I'll get him ready. They're good.
You gotta get the hell out of here!
Entry team to TOC.
Civilian is good to go.
Entry team, this is T O C.
Civilian secure.
Dobra, powiem tak. Misja bardzo, ale to bardzo szybka. Bo trzeba było naprawdę szybko znaleźć te bomby. No nie uwolniliśmy wszystkich cywili, no bo zabili ich. No nie, nie damy rady zrobić wszystkiego. Ogień bratobójczy chyba. Kiedy ja zrobiłem cywila? Nie wiem. No dobra, mamy D. No tak troszeczkę wam powiem, no ciężki, ciężki klimat był tutaj. No ciężki, ciężko to było zrobić. I wiem, że to była ostatnia misja, którą ogrywałem już kiedyś. No teraz będziemy lecieć w ogóle nowe misje, więc wszystkie odprawy i tak dalej będę musiał też czytać, no nie? I zobaczyć jakieś mapy i tak dalej, jak to wygląda, żeby wiedzieć, jak się poruszać, bo teraz te misje robiłem z pamięci wszystkie.